A dzisiaj lecimy z obsługą gwarancyjną Tiguana dwudziesty czwarty rok, dwulitrowy diesel, M Q B Evo. Także ciśniemy, bardzo ładna bryła, naprawdę super samochód wygląda. D Q trzy osiem jeden na miejscu. Fajna skrzynia mokra. Także Tiguanik dwudziesty czwarty rok. Lecimy. Wszystko lśni, świeci się jak psu. Mhm. <laughs> Amory D C C Pro na dwóch zaworach. Haldex najnowszej generacji. Zaraz puścimy olej i zobaczymy, jak pompa.
Takie gluty leciały. No widzę właśnie. O, to brud.
No i czy warto wymieniać olej w Haldexie? Klocki z oryginału. Nie smarujemy, tylko czyścimy ładnie. No, teraz wygląda to trochę lepiej, także skończymy. Już nawet roleta jest dotykowa. Hop. I szyberdach tak samo. Hop. Ogólnie bardzo fajna bryła samochodu. Wpis jak w A S O, lista przeglądowa dla klienta. Oczywiście, żeby się połączyć, musimy odblokować bramkę. Także Tiguan dla klienta. Dziękuję za zaufanie i zapraszamy.